Everywhere you set foot in this land, you're stepping on and through history.
Gdziekolwiek nie postawiłbyś stopy na tej ziemi, natrafisz na historię.
We are really proud to be one of the main countries that dominate cyberspace.
Jako kraj jesteśmy dumni, że jesteśmy jednym z liderów w cyberprzestrzeni.
We are in the place that everything starts.
Jesteśmy w miejscu, gdzie wszystko się zaczęło.
Shalom and welcome to Insights.
Szalom! Jesteśmy tu, by połączyć kropki między tą ziemią, Biblią i obecnymi wydarzeniami.
We're here to connect the dots between the land, the Bible, and current events. So this is ground zero, huh?
To jest punkt zero.
Everything from here is pipe to convey water to Jerusalem.
Odtąd wszędzie jest rura, przenosi ona wodę do Jerozolimy.
Amazing.
God talked to me, man.
Bóg do mnie wtedy przemówił i gdzie miała być ropa, tam była.
Exactly where he told us the oil was, is there.
Our solutions help to prevent hundreds of terror attacks, hundreds.
Nasze metody zapobiegają setkom ataków terrorystycznych.